Dzień dobry, witajcie. Nazywam się Tatiana Galińska i w dzisiejszym odcinku opowiem Wam o tym, jak rozwijać sprzedaż, jak rozwijać i roztaczać opiekę nad klientami w branży beauty, a zwłaszcza w branży stylizacji rzęs. Nie wiem, czy wiecie, ale obecnie żyjemy w czasie czwartej rewolucji cyfrowej. To bardzo zmieniło z jednej strony podejście naszych klientów, a z drugiej strony zmienia również nasze biznesy, zarówno mój, jak i wasz. To, co jest ważne, to to, że w dużym stopniu klienci przenieśli się w świat cyfrowy, w świat online. Możemy powiedzieć, że klient dwudziestego pierwszego wieku znacznie różni się od klienta, który jeszcze dziesięć lat temu funkcjonował na rynku. To oznacza jedno, on ma inne potrzeby, o niego należy zadbać inaczej. Mówi się dzisiaj, że media społecznościowe to jest niesamowite narzędzie sprzedaży i marketingu, szczególnie przydatne w rozwijaniu branży beauty. W związku z przeniesieniem się do świata online, klienci podlegają trzem takich, takim trendom dosyć ważnym. Pierwszy jest taki, że mamy bardzo dużo w tej chwili możliwości wyboru, a jednocześnie mamy bardzo mało czasu, żeby tego wyboru dokonać. Co oznacza tylko jedno. Klient, klientka potrzebuje autentycznego doradcy. Potrzebuje kogoś, komu będzie mogła zaufać i swobodnie oddać się w jego ręce. Drugi trend mówi nam o tym, że zarówno produkty, jak i usługi upodabniają się do siebie. Mamy zatem bardzo dużo różnych salonów i miejsc, w których można udać się na stylizację rzęs i większość tych salonów ma do siebie bardzo zbliżone usługi. Niewielkie elementy je rozróżniają, a jednak niektórym salonom wiedzie się fantastycznie, a niektóre troszeczkę słabną. Trzeci trend jest taki, że klienci są coraz bardziej świadomi. To znaczy, że mogą zdobywać informacje w internecie, mogą googlować różne rzeczy, ale również mogą w każdej wolnej chwili, czy stoją w korku, czy siedzą u dentysty w poczekalni, powiedzieć sprawdzam. Czyli mogą wejść na profil danej osoby, mogą sprawdzić, w jakich godzinach funkcjonuje salon, mogą poczytać opinie. To zajmuje im moment. Robią to nawet w dodatkowym wolnym czasie. Biorąc pod uwagę te trzy powyższe trendy, moim zdaniem ważnym elementem rozwijania w dzisiejszych czasach swojego biznesu jest spojrzenie łaskawym okiem na produkty online'owe. A zatem mając świadomość, że nasze klientki głównie dowiadują się o nas, o naszych usługach poprzez media społecznościowe czy poprzez marketing poleceń, warto zastanowić się, jak ja mogę wykorzystać ten fakt, żeby stać się w ich oczach ekspertką, żeby stać się w ich oczach salonem czy miejscem, do którego one chętnie przyjdą, bo będą nabierały przekonania. No i właśnie, większość osób w pierwszym odruchu myśli sobie, ale ja się nie nadaję do tego, ja nie umiem nagrywać, ja nie umiem, ja się peszę, tak? Ja mam tremę, Uwierzcie mi, że pierwsze dwie, trzy próby mogą się wydawać trudne, ale większość osób, moje doświadczenie też pokazuje, które zaczęły pracować z nagrywaniem nawet z poziomu telefonu komórkowego, zwiększyło znacznie swoje zasięgi i zwiększyło liczbę klientek. Klientki lubią coś zobaczyć, klientki kupują zmysłami, więc jeżeli one widzą taką osobę, która się wypowiada, która mówi o, czasami o rzeczach prostych, tak? To to jest kolejny taki kamyczek i kropelka, która powoduje, że ona chętniej tam przyjdzie. My jako klienci lubimy utożsamiać dany biznes, dane miejsce, gdzie idziemy, z konkretną osobą. Jeżeli taką osobę mamy możliwość zobaczyć i posłuchać, to dużo łatwiej i chętniej sięgniemy właśnie i skorzystamy z takiej usługi. Firma Noble Lashes również otworzyła się na szkolenia online'owe, na cały ten rynek właśnie czwartej rewolucji cyfrowej i jak pewnie wiecie, a jeżeli nie, to chciałam Wam właśnie w tym momencie o tym powiedzieć. Można na stronie Noble Lashes znaleźć linki do szkoleń wprowadzających, jeśli chodzi o stylizację rzęs. Zobaczcie, to jest czwarta rewolucja cyfrowa, nie uciekniemy od niej. Albo się temu poddamy i zaczniemy w ten sposób funkcjonować, albo będzie nam coraz trudniej na rynku. Jeżeli zdecydujecie się na wyjście w mediach społecznościowych do Waszych klientek, jeżeli chciałybyście coś im opowiedzieć i pokazać, to pamiętajcie o jednej bardzo ważnej zasadzie, to jest regularność. To musi być coś, co jest jak latarnia morska. Latarnia morska jest zawsze. Statki płynące mogą błądzić, ale zawsze jak obierają kurs na latarnię morską, która też wysyła sygnały, do niej trafiają, bo ona im pokazuje drogę. I Wy, używając tej metafory, również wskazujecie Waszym klientkom drogę do Waszego salonu. Będą wiedziały, gdzie mają dotrzeć, bo poczują, że to jest miejsce, w którym będą zaopiekowane, w którym będą dobrze obsłużone i będą zadowolone. I jak zawsze na koniec małe zadanie dla Was. Zastanówcie się proszę i poświęćcie chwilę czasu na to, żeby przyjrzeć się Waszym mediom społecznościowym. Spójrzcie na nie zupełnie z boku. Czy Wasze konto na Instagramie, czy może fanpage na Facebooku, a może też kanał na YouTubie są dostatecznie przygotowane. Czy może warto byłoby tam dawać więcej treści, czy może w ogóle trzeba byłoby je uruchomić, bo ich nie macie. To są wszystko kanały, w których siejecie swoje ziarna. Zapytajcie y, jakiejś dobrej, zaufanej osoby, co sądzi o tych filmach, y, o tych nagraniach, o tych przypadkach, o tych zdjęciach. Y, Zapytajcie też swoich klientek, czy to jest dobra jakość, czy to jest, czy te treści są interesujące. Zastanówcie się również nad tym, co można by było usprawnić albo dodać. Dziękuję Wam za uwagę w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że treści, które przekazałam, były dla Was interesujące i że będziecie mogły je wykorzystać w prowadzeniu swojego biznesu. Pozdrawiam, Tatiana Galińska. Cześć.